Aha. No to chyba nie mamy za dobrej ekonomii tą Hiszpanią. Czemu mnie to nie dziwi? Ogólnie Hiszpanią jeszcze mamy jakieś kolonie. Mamy Kubę, mamy Puerto Rico, no i mamy Filipiny. Więc nie jest tak źle. Mamy oczywiście też Ceutę. Znaczy Melię. Nie ma Ceuty w tej grze? Dziwne. No i mamy Kanary. Więc nie jest tak źle. Możemy robić kolonie i w sumie się tym zajmę. Też uważam, że bardzo potrzebujemy, jesteśmy tak blisko Afryki, jest dać od razu prawo kolonialne. Nie możemy? Możemy dać, musimy dać do sił, do tutaj armię. Więc confirm i teraz powinno już być do przejścia. Ok. Spróbujmy przeforsować to prawo kolonialne, bo chyba ono za dużo nie zmienia. A ono jest bardziej popierane. I oczywiście, żeby naprawić naszą ekonomię, uważam, że najlepszym pomysłem jest od razu zacząć wojować. Więc ja bym szczerze chciał Algierię ukraść tym panom Francuzom. Ja nie wiem, czy to się skończy dobrze wkurzane pana Francuza, więc jednak chyba tego nie zrobimy. Na razie może powiedzmy wojnę o tą prowincję w Maroku. Mam nadzieję, że po naszej stronie staną. I też w sumie bym sobie zostawił tutaj część sił, żeby zrobić desant potem na Maroko. Spróbujmy tak rozegrać tą wojnę. Aha, wszyscy mogą stać przeciwko mnie, mam nadzieję, że nie staną. O, Wielka Brytania poprawia z nami relacje. To jest piękne. I Rosja nawet z nami poprawia relacje. Nie wiem, chyba dalej nas uważają za wielką monarchię, co jest dość dziwne. Co? Dlaczego Maroko stanęło po ich... Znaczy... Czy ja chcę ryzykować wojnę z Francją? Nie, bo stanę po mojej stronie ten Offer Ban Slavis, tak. Postanie po mojej stronie Wielka Brytania, jak rozpętałem pierwszą wojnę światową. Nie wiecie, co to znaczy, że trzeba wysłać więcej armii tutaj na Pireneje. Ja bym szczerze już zaczął robić pełną mobilizację. O! I poszła sobie Francja z tej wojny i to ja rozumiem. Czyli teraz w sumie z pomocą Anglii będziemy <laughs> obaj bili Maroko trochę na wyrost. Dobrze, że się nie wycofałem. Aha, i teraz Osmanie po ich stronie stanęli. To ja po mojej stronie biorę Egipt. Aha, ale po ich stronie znowu Francja stanęła. O nie! Nie! Co się stało? Dlaczego mi wojna karlistów wybuchła? Panie Szeryf, to się karliści, nie? Dobra, nie wiem, czy jest sens prowadzić wojnę na wszystkich frontach, ale ja uważam, że jest. Że sobie kraj zrujnujemy. Pomyślcie, jak to może być ciekawa wojna. Tylko gdzie jest moja armia? Aha, po ich stronie stanęła. Portugalio, pomóż.
Całą mi armię zabrali. Nine! Aha, i po mojej stronie w końcu Egipt nie stanął też. Jak zrujnować sobie kraj w 3 kroki? Nie wiem, mogę stanąć po stronie tych buntowników czy coś? Dobra, mamy wojnę domową w Hiszpanii trochę przed czasem. Znaczy, no to jest wojna karlistowska. Raczej. Wiedziałem, że to jest event na wojnę karlistowską. O! Ale mamy armię. Czekaj, kim ja w końcu gram? Dobra, ja gram tą Hiszpanią. Z kim ja się w końcu biję? To jest już taki chaos. Dobra, nieważne. Czekaj, co ty w ogóle robisz ze swoim życiem? Ty nie masz się bronić, tylko tu atakować. Czego ty oddajesz tereny, nikim nie walcząc? Co to ma być? Jaki to jest scam? Aha, bo tu Francuzi są. Dobra, to już wiele tłumaczy. Czyje to w ogóle jest? A nie, to ja tu jestem, dobra. Dobra, już rozumiem, już panie Maju. Ale ty stąd uciekaj, nie, nie tu atakuj, nie atakuj Francuzów. Z Francuzami nie walczyć. Tak, kiedy oni podbijają Portugalię, to my rozwalamy tych karlistów. Więc to jest już wojna ostatecznego zwycięstwa, to wiecie. Tu nawet Osmanie przyszli mnie bić. Biedna ta Hiszpania. Pod moimi rządami. Dobra, kapitulują już ci. Ja mogę teraz wziąć całą armię, bo już nie wiem nawet, gdzie ja mam armię. I leć tu bronić. I leć tu bronić. I leć tu bronić. Okej, gdzie są Anglicy? Where Anglicy? Oko, dobra, ty tu atakuj, Maroko. Aha, ale tu Francuzi przyszli, no. To teraz nie atakuj Maroka, wiesz? Pff, ale mamy słabe wojsko w porównaniu z Francuzami. Czego to doszło, żeby nawet my uciekali przed Francuzami? Czekaj, ja mam flotę przecież, nie? Może tą flotą Right Coin Voice zrób tu. Nie wiem. Tu są ciężkie bitwy z tymi Francuzami. Bo ja w ogóle armii nie wziąłem. Dobra, już wiem, co tu źle wyszło. Okej, no raczej padniemy. Chociaż w Pirenejach nawet nieźle się udaje bronić. Problem jest taki, że my już mamy 30% poddania się, a oni mają na plusie. Więc może wbijanie się w Maroko od razu nie było dobrym pomysłem. Ale kurczę, nie spodziewałem się, że mi wojna karlistowska wybuchnie w międzyczasie. Czekaj, Anglia z tej wojny wyszła. Okej, dobra. Teraz już tutaj nikogo nie ma, ludzie. Trzeba przenieść szybko wojnę na ich terytorium. Okej, teraz zróbmy desant na Fez. Problem jest taki, że my zaraz się poddamy. To jest ten, ale ej, ja w sumie dalej to gram. Da się to jeszcze wygrać, więc czemu nie? W sensie tą wojnę raczej już nie, ja ją do końca prowadzę, ale O, desant. Humiliate time. Aha. No to fajnie. Dobra, ile mamy długów? Dobra, nie aż tyle. Okej, no nie pykła ta wojna. Trzeba przyznać, nie wyszło. Ale to jakby nie musi oznaczać, że inne nie wyjdą. Więc oczywiście zaczniemy uzasadniać kolejną wojnę, bo ja nie no, żartuję, żartuję. Trzeba na razie odpocząć. Ale ej, przynajmniej Portugalczycy nas nie zdradzili. Nie wiem, może coś z Portugalią podpisać, jakiś defensive pact czy coś takiego. Jej, mamy defensive pact z Portugalią. I Alliance. Włóżmy jeszcze do naszego rządu może. Aha, znowu mi zmienili. Nie, nie zmienili rządu. Tych burżuazję czy cokolwiek to jest, nie wiem, robimy rząd całonarodowy, żeby się z tej wojny podnieść. I żeby w końcu przeforsować to prawo kolonialne, bo to chyba teraz tylko kolonie mogą nas uratować. Okej, mamy to prawo kolonialne. Więc teraz możemy chyba powiedzieć tak, establish kolonii. Dobra, tu historycznie. Tu. Jeszcze zaczynamy tu. Gdzieś tu skolonizować. Okej, i zacznijmy tu wszędzie kolonizować, gdzie się da tylko. Da, i tym razem może powiedzmy wojnę, która może się udać. To jest British, nie, British, I'm British man, jak mówi Koach, ja się nie będę bił. Chodziło mi o podbój na przykład ciebie? Benin? Aha, i jak wszyscy będą bronić Benin, to się wkurzę. To jest pełna epoka kolonizacji, nie? I jak Brytyjczycy staną po ich stronie... Egipt stanął po ich stronie. Rozumiecie? Bo Egipt się interesuje tym, co się dzieje w jakiejś Afryce. Nie patrzcie na naszą ekonomię, proszę. Rób desant na ten Benin. O, tu już poleciał desant. Ledwo co wygrywamy. To jest dosyć smutne. O, ale tu nawet Kubańczycy przybyli nam pomóc. I oni przegrywają, rozumiecie, z jakimś... Da, nieważne. Okej, tutaj jest ich bardzo dużo. Tych Benińczyków, więc chodź. Broń frontu. Kto tu jeszcze jest? A, to garnizony już. Okej. Nawet z Afryki wyślejmy tych biednych żołnierzy, co już jedną wojnę przeżyli. To nie wyszło za dobrze. Co? Jak oni nam ten przyczółek zniszczyli? I znowu trzeba będzie się desantować? Rozumiecie, że my się zdesantować nie możemy? Rozumiecie, jakie to jest upokarzające? Równymi siłami walczymy i przegrywamy, rozumiecie? Oni tymi toporami nam zabijają piechotę liniową. Nie wiem, czy już czujesz, że to jest coś, żeby się poddać? Chociaż nie, czekaj, oni są bliżej kapitulacji od nas. Po prostu będziemy lecieć do ostatniego żołnierza, aż kiedy w końcu tyle jakby polegnie na tych desantach biednych Hiszpanów, że Będą musieli zaakceptować naszą wyższość, bo im się po prostu War Score nie będzie liczył. Da, wiecie co? Poddaję się. Poddaję się oficjalnie. Hiszpania pod moimi rządami skończyła z praktycznie bankrutem, przegrywając wojnę z jakimś plemieniem w Afryce. I coś, no i co, to tyle można powiedzieć. Może rozpoczynanie wojny światowej o jedną prowincję w Maroku nie było dobrym pomysłem.